Tak miało być ósmego września na stadionie warszawskiej Legii. Anglicy przyjechali na mecz z Polakami, pewni, że zagonią nas do narożnika i tam znokautują, wygrają, pokonają, pozbawiając nas szans na awans do Euro dwa tysiące. Stało się zupełnie inaczej po wielkim, emocjonującym meczu. Remis zero do zera i teraz wszystko rozstrzygnie się w Sztokholmie. Ten pojedynek oglądał wraz z polskimi pięściarzami w barze Tygrysa Michalczewskiego Michał Roguski.
Troszeczkę Polacy dali się zepchnąć do obrony, także muszą przejść bardziej, przejąć inicjatywę w grze, tak jak było w pierwsze minuty gry po prostu. Myślę, że trener im powie w przerwie i w drugiej połowie nie będą popełniać takich błędów jak w tej.
Szkoda, że nie padła żadna bramka, bo było trochę dogodnych sytuacji.
Polacy na początku, pod koniec pierwszej połowy przestraszyli się, muszą teraz się bardziej otworzyć, zacząć grać odważniej, ominąć tą drugą linię dużymi, długimi przerzutami, no i myślę, że to poskutkuje i zdobędą bramkę.
Tak komentowali poczynania polskich piłkarzy po pierwszej połowie meczu Polska-Anglia nasi bokserzy.
Oglądanie meczu w telewizji to nie to samo, co bycie na trybunach. My jesteśmy z Warszawy, więc na pewno byśmy byli na tym meczu i myślę, że nasz doping by bardziej, bardziej wsparł.
Pomógł. Dodał skrzydeł polskim piłkarzom.
Dokładnie.
W przerwie przygotowań do dzisiejszej gali obserwowaliśmy hitowy mecz eliminacji Mistrzostw Europy w gdańskim klubie Tiger. Gra naszych piłkarzy wzbudzała emocje nie mniejsze niż walka w ringu.
Stuprocentowa sytuacja Polaków.
Największym znawcą futbolu okazał się grający zresztą niegdyś piłkę nożną Albert Sosnowski, ale końcowy rezultat usatysfakcjonował wszystkich.
Remis. Mamy szansę gry dalej.
A całe szczęście, że Polacy w końcówce wykazali więcej serca do walki i za to właśnie chyba należą im się największe brawa. No i za szansę grania dalej.
Cieszę się z wyniku meczu. Gramy dalej i to jest najważniejsze.
Trudno, następnym razem myślę, że będzie lepiej. Cieszę się, że jest y, remis.
Dla Alberta Sosnowskiego i wszystkich widzów Wizji Sport mam dobrą informację. Żeby poczuć się tak jak na stadionie w Sztokholmie, będzie trzeba włączyć Wizję Sport dziewiątego października i zobaczyć to lepiej i dokładniej niż byłoby się tam na miejscu. Ten